Te podstęp.
Doskonale.
Lepiej sobie idź. Spadaj.
Teraz ja mówię moraj mi spokój.
Masz jeszcze coś?
Przydałby się jakiś chłodny
Lepiej sobie idź.
Patrz tak na mnie.
napitek.
Wiem, że nie powinno mnie tu być.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Jesteś paladynem.
Byłem nim kiedyś. Za... Dziś jestem tylko cieniem. Nawet największe plany...
Pracujesz dla orków?
Oczywiście. A jestem silny.
Jak będziemy ich tak
Walczysz przeciwko swoim?
Inos. Wraz z magią run... Nie podniosę miecza na najeźdźców.
A co to za wielkie plany magów ognia?
Niektórzy magowie z Nordmaru twierdzą, że znaleźli sposób, aby przywrócić nam naszą magię. Dlatego poszukują tych ognistych...
Co jeszcze wiesz?
Nic.
Gdzie?
W mojej kieszeni. Znalazłem go wśród dobytku żołnierzy.
Oddaj wszystko.
I co? Hmm, kto wie. Jeśli zabierzesz go do magów...
Wiem. Zostaw mnie w spokoju.
Dziebko sobie odsapnę.
Na pewno są jakieś sprawy, którymi musisz się zająć.
Już to wiem. Już to wiem. Nieciekawe.
Uważaj, czek. Możesz przebywać w... Mam nadzieję.
Kim jesteś?
Jestem wysłannikiem Warantów. Kupuję i... Je, ale jeśli twoja skar...
Nie jesteś.
Jesteś bardzo spostrzegawczy. Daliśmy im dostęp do c... A ja mam dopilnować.
Jaką umowę za...
Pomagamy im. Prost, ale wak nie powiem.
Ile złota jest ci...
Nawet jeśli wak nie pośpieszy się z zapłatą, nie otworzymy ich, dopóki...
Powiedz mi coś więcej.
Orkowie gromadzą wszystkie artefakty, ale najbardziej, podobno pradawni, dlatego orkowie każą nie...
Co wiesz o...
Jestem biznesmenem. Sekrety tych starożytnych artefaktów. Sądzimy jednak, że mogą być bardzo... Ale kto?
Jakie boskie art...
Podobno jeden z artefaktów znajduje.
Znajd...
Już go...
Skąd?
To proste.
Naprawdę?
To wola Kana.
Gdzie jest boski art...
Obawiam się, że odpowiedź...
Ile muszę zapłacić, żebyś mi powiedział, jak do...
Powiem, pomogę ci. Je... To chyba...
Skoro tak...
Honor zdobywa się w...
Pokaż mi swoje to.
Honor zdobywa się w
Masz całkowitą pewność?
Karmi. Zamiast gadać powinniśmy pić.
Zawsze to powtarzasz.
Tu jest napisane coś o alchemii. Pokaż mi.
Masz całkowitą pewność.
Nie ma tu nic ciekawego.
Przydałoby się dać
I Innos przemówił do wiecznego wędrowca. Odłóż swój kostur. I w jego miejsce Innos dał mu berło. I wieczny wędrowiec został jego sługą.
Na co czekasz?
Musimy to przemyśleć. W ogóle nie powinno nas tu potrzebuje. Nie widzisz, Mora, że rozmawiamy?
Lepiej sobie idź. Wolałbym honorową.
Stój, Mora! Potrzebuję mikstur leczniczych.
Twoja decyzja.
Nie macie tu alchemika?
Nie. I zdaje się.
No dobra.
No cóż.
Masz dla mnie...
Naszym alchemikiem była ta po, po prostu roz...
Stać! Ani...
Co to za budowla?
Spotyka się tu rad. To same kłopoty.
Pokaż.
Ręka karmi. Nie widzisz, Mora, że rozmawiamy?
Lepiej sobie idź. Stać! A... Nie wiem. Doskonale wiesz, zawsze to powtarzasz. Daj mi spokój. Mora nigdy nie przerywa orkowi.
Oto miks.
Pamiętaj o tym.
Widzisz? Łatwo poszło. Ale to dalej za mało. Potrzebujemy ich więcej.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Na pewno możesz...
Oj, musisz...
To wola Kana, więc tak być musi.
Nauczysz mnie.
I to miało mi zaimponować?
Będę tego tolerował.
Nie jesteś na to gotowy.
Mory same sobie zawinili.
Zajmij się czymś, Mora.
Odejdź, Mora.
Mora nigdy nie przebi, nie będę tego tolerować.
Mów, co masz powiedzieć.
Potrzebuję broni.
Mam or...
Nie mają honoru.
Przyuczysz mnie...
Mam cię ucz. Pozwolono ci nosić oręż na...
A kto ciebie?
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
My, orkowie, jest często wiedza.
Dobry z ciebie kowal?
Chciałbym wielu wojowników nie za... Szkoda, że nie widziałeś mego... Był nędzny, z wyszczer...
Honor, twoja decyzja.
Przypo...
Nie masz już...
Nie! Wszystko przez to, że ten dureń. Powiedziałem mu, że może wziąć na wykopaliska we wschodniej świątyni broń, ale wyraźnie zaznaczyłem, żeby nie ruszał.
Mory nie mają honoru.
Tempek musiał go jed...
Mory to same kłopoty. Musimy to przemyśleć.
Nie będę tego tolerować. No to na co czekasz?
I to miało mi zaimponować?
No to na co czekasz? Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Pokaż mi.
Ich tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Twój honor, twoja decyzja.
Ale jest jeszcze inny problem.
Lepiej sobie idź.
Daj spokój.
Ruszaj się!
Nie chcemy tu awantur, jasne? Masz jeszcze coś do zrobienia. Jestem pewny.
Obaj będziemy mieć kłopoty.
A teraz pyknę sobie dymka.
Lepiej już sobie idź.
Nie chcę żadnych kłopotów.
Nie jesteś farmerem. Pracowałeś...
Proszę nie wy... Oddam ci całe swoje z...
Wspomniałeś...
Dam ci to wszystko.
A czemu?
Wiesz, jak traktują cię. Wszyscy cię w kółko po... Miałem już...
Wrócisz.
Jesteś w strefie. Dobrze, ale lepiej się upewnij, że...
Mory to same kłopoty.
Jestem tu.
Przeżyjesz. Potrzebuję...
Więc to tak.
Po to tu...
Powinniśmy pić.
Pok.
Zamknij jadaczkę.
To wola Kana, więc tak być musi.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Pok.
Ręka, która ich karmi. Nie widzisz, Mora, że rozmawiamy.
Lepiej sobie idź. Sta Nie będę tego tolerować.
Daj mi spokój.
Powinniśmy pić. Nie widzisz, Mora, że rozmawiamy.
Zajmij się czymś, Mora.
Ręka, która ich
Nie widzisz, Mora, że rozmawiamy?
Lepiej mi nie przeszkadza.
Zajmij się czymś, Mora.
Potrzebuję ciszy.
W ogóle nie powinno nas tu być. To wola Kana, więc tak być musi. Gadać powinniśmy pić.
Nie myślałem. Mory nie mają honoru. Tak to już jest.
Odwijmy ich.
Mory nie mają honoru.
Zacznijmy od początku.
Tak to już jest.
Zacznijmy od początku. Złamany.
Ten wybór jest jasny.
Mory nie mają honoru. Tak to już jest.
Złamany. Zacznijmy od początku. Złamany. Złamany.
Pomyśl o tym.
Zacznijmy od początku. Złamany. Zacznijmy od początku.
Dobrze ci radzę. Ciebie to nie obchodzi.
Musimy to przemyśleć.
Jest jeszcze inne rozwiązanie.
Stać! Zginęł. Wiem.
Nie.
Mamy.
Wiedziałem, że tak będzie.
Teraz rozmawiamy.
Stać! Panik!
Przyjdź, jeśli on będzie tak cały czas, to na pewno masz coś lepszego do roboty.
Spadł! Nie sprawiaj już żadnych kłopotów. Masz jeszcze coś do zrobienia. Jestem pewny.
Lepiej zajmij się tym osobiście.
Do licha, Mora.
Pokaż.
O co chodzi?
Jasne, czemu nie?
Nie chcę żadnych kłopotów.
Wiem, co myślisz.
Wtedy wybór jest jasny.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Jasne, czemu nie?
Dobrze myśleć.
Ktoś za to zapłaci.
Wszystko w rękach.
Mora, przestań tu myszką stać! Naszym ludziom znika co... Założę się.